Bo proszę zwrócić uwagę, że Jastrzębia Góra ma bardzo bogatą historię.
Wszystko to się zaczyna w latach 20., wtedy, gdy po wydarzeniach, wtedy, gdy po uroczystościach Hallera w Pucku, a potem w Władysławowie, jego podpłynięciem na łodzi z Władysławowa do Jastrzębia i z powrotem. No potem przyjechali, pan Osmołowski tutaj przyjechał na wczasy w maju. No i wraz z panem Kuncewiczem, nie, rozpoczęli po prostu spółkę tworzyli, no i to był początek.
W zauroczeniu wspaniałym dzikim nadmorskim krajobrazem inżynier Osmołowski kupił od Niemca dla żony najpiękniejsze działki na wysokiej skarpie nad Bałtykiem. Wspólnie z generałem Rozwadowskim i panem Makamowskim założył spółkę Jastgór i stanął na jej czele.